Najpopularniejsze serie wyścigowe na świecie. Superbike. To, co odróżnia serię na przykład od MotoGP, to fakt udziału w niej maszyn przerobionych z powszechnie dostępnych w sprzedaży modeli produkcyjnych. Mistrzostwa rozgrywane są na torach w Europie, a jedynym wyjątkiem jest runda w Australii. W R C można odnieść wrażenie, że samochody przeczą wielu prawom fizyki, nierzadko latając wysoko w Finlandii nad odcinkami specjalnymi, czy mknąc sto osiemdziesiąt na godzinę na kolcowanej oponie po lodzie w Szwecji. Naprawdę efektowny cykl, niestety dość trudny do oglądania, bo nie odbywa się na torze łatwym do kibicowania. NASCAR, czyli największa organizacja wyścigowa w Stanach, pula nagród w NASCAR Cup Series w każdym wyścigu przekracza cztery miliony dolarów. Serii NASCAR jest kilka i każda nieznacznie różni się od siebie, natomiast łączy je wszystkie olbrzymia prędkość samochodów, efektowne kolizje, piękna walka na torze i amerykański sznyt w organizacji. MotoGP rozgrywane jest od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku i dziś biorą w niej udział motocykle budowane od podstaw z myślą o wyścigach, z silnikami o pojemności jednego litra i mocy około dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Rekord prędkości wynosi trzysta sześćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę, co może przyprawiać o ciarki. Formuła jeden rozgrywana na całym globie, chociaż nigdy nie trafiła do Polski, aczkolwiek w latach siedemdziesiątych bliski trafienia do kalendarza był Tor Poznań. Natomiast trafił do niej póki co jedyny Polak, Robert Kubica, który zapisał się w jej historii wygraną w Grand Prix Kanady. Jednym z najbardziej znanych i prestiżowych wyścigów jest natomiast Grand Prix Monako, start, w którym kierowcy porównują do latania helikopterem po niewielkim pokoju, a to ze względu na ciasny tor i blisko ustawione bandy.